Cześć mordy, z tej strony Kalucz, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Proszę państwa, jak ja dawno nie byłem w tej grze. W jakiej grze, Kaluch? No Cyberpunk dzisiaj, proszę państwa, 2077. Stwierdziłem, że taki jeden ciekawy odcinek, moi drodzy, warto nagrać, tym bardziej, że mam dziś wyjątkowy sprzęt do grania w Cyberpunk. Jak widzicie, gierka odpalona, tutaj widzicie to, co teraz jest na ekranie. Panie montażysto, jesteśmy w małej kamerce i teraz jesteśmy znowu w dużej. Jestem, proszę państwa, w Cyberpunku na laptopie do zadań specjalnych. Takiego laptopa jeszcze na moim biurku, proszę państwa, nie było. Mowa tutaj o Lenovo Legion Pro 7i 8 generacji. Potwór, którym jest RTX 4080. Potwór, który obsługuje Ray Tracing Overdrive w pierwszej komercyjnej grze, która zastosowała tę technologię, czyli w Cyberpunku. Ja, moi drodzy, za moment wam pokażę więcej, ale popatrzcie na te realistyczne światła, na te lampy drogowe. Ja się, moi drodzy, turbo jaram, bo dzisiaj wyszedł ten update. Mamy wersję gry 1.62, dosłownie 3 godziny temu zaktualizowali, także, moi drodzy, zanim rozpoczniemy zabawę i poobalamy trochę mitów, ponieważ ja już robiłem taką serię, gdzie sprawdzaliśmy mity, moi drodzy, w Cyberpunku. Dzisiaj kolejna dawka tych mitów, ale najpierw posłuchajcie więcej o tym potworze, na którym będę grał. W dzisiejszym odcinku pokażę wam laptopa Lenovo Legion Pro 7i 8 generacji, którego dostałem do testów od marki Lenovo i Nvidia. Zawsze zaczynam od aspektów wizualnych, nie inaczej będzie dziś. W oczy rzucają nam się bardzo przyjemne LEDy RGB. Ekran IPS 16 cali o rozdzielczości 2560 na 1600 pikseli i odświeżaniu 240 Hz. Lenovo Legion Pro 7i 8 generacji jest wykonany z wysokiej jakości materiałów, co oznacza, że jest bardzo trwały i odporny na uszkodzenia. Ponadto jego aluminiowa obudowa nadaje mu elegancki wygląd i zapewnia chłodzenie podzespołów. No, to się przyda. Przejdźmy do środka, moi drodzy. Mamy tutaj kartę NVIDIA GeForce RTX 4080 z 12-gigabajtową pamięcią VRAM. To jedna z najmocniejszych kart graficznych dostępnych na rynku. Trochę ubolewam, bo jest mocniejsza niż moja w komputerze. Procesor Intel Core i9 13900HX, procek 13 generacji, jeden z najwydajniejszych procesorów Intela. Do tego 32 GB pamięci RAM i 1 TB SSD-ka. To wszystko sprawia, że to najmocniejszy laptop, jaki kiedykolwiek miałem przyjemność testować. Przyda się w nowym update'cie w Cyberpunku. A skoro już o tym mowa, w Cyberpunk 2077 wszedł właśnie nowy patch dodający tryb graficzny Overdrive, czyli pełny ray tracing lub path tracing oparty na RTX Direct Illumination. W przeciwieństwie do samego ray tracingu, który renderuje poszczególne efekty, takie jak cienie czy odbicia, path tracing odpowiada za całą klatkę widoczną na ekranie. W rezultacie proces ten staje się wysoce wymagający dla procesora graficznego, co sprawia, że jest to rozwiązanie do tej pory stosowane wyłącznie w renderingu offline dla takich produktów jak filmy lub w odświeżonych wersjach starszych gier, jak na przykład Quake 2 RTX czy Portal with RTX. Cyberpunk 2077 jest pierwszą grą AAA, która będzie wykorzystywała Path Tracing.
Path Tracing nie byłby możliwy bez NVIDIA DLSS, czyli technice renderingu opartej na sztucznej inteligencji zwiększającej wydajność graficzną. Efektem tej funkcji jest to, że w grze możecie uzyskać dodatkowe FPS-y, które mają ogromne znaczenie, bo sami wiecie, jak ogromne spadki potrafią występować w czasie gry. Nowa odsłona Deep Learning Super Samplingu pozwala na uzyskanie jeszcze większej ilości klatek. Dzięki temu w trakcie gry generowane są świeże klatki zwiększające płynność. Najnowsza wersja DLSS 3.0 jest nadbudowaną DLSS 2 i różni się obecnością nowej funkcji Frame Generation. Co dość istotne, gry mogą korzystać jednocześnie z DLSS Super Resolution, jak i DLSS Frame Generation w tym samym czasie, jeszcze bardziej podnosząc wydajność, albo raczej ilość wyświetlanych klatek. Wzrost wydajności w takim przypadku może sięgać nawet do 300%. Czajcie, gra działa 4 razy szybciej. Wszystkie powyższe rozwiązania nie byłyby w stanie spełniać swojej roli, gdyby nie inteligentny układ chłodzenia Cold Front 5.0, którego głównym elementem jest komora parowa oraz wykorzystanie ciekłego metalu do chłodzenia procesora. Czajcie? Dzięki czemu mogą one pracować na najwyższych obrotach, nawet podczas najbardziej intensywnej rozgrywki. Dodatkowo, jeśli zakupicie laptop Lenovo Legion Pro 7i 8 generacji, objęci jesteście również dwuletnią usługą Premium Care, zapewniającą usługę wykwalifikowanego technika przez infolinię, czat czy e-mail, priorytetyzację części, naprawę sprzętu z dojazdem do klienta oraz całoroczną kontrolę kondycji komputera. Jeżeli szukacie potwora, wydajnego i niezawodnego laptopa, który poradzi sobie z najbardziej wymagającymi zadaniami, to moi drodzy, Lenovo Legion Pro 7i Gen 8 jest właśnie dla Was. Sprawdzajcie link w opisie i w przypiętym komentarzu, żeby dowiedzieć się o nim więcej. Proszę Państwa, ja jeszcze szybciutko wejdę sobie w ustawienia i zobaczcie, Ray Tracing Overdrive mam włączony obecnie. DLSS oczywiście też włączony jest na trybie automatycznym, zostawiam tak. No tylko tak jak mówię, no nie każdy będzie w stanie tego overdrive'a włączyć, te karty 4000 seria obsługują taką funkcję. Szukać ją można tak jak właśnie tutaj pokazałem, moi drodzy, w grafika, nie? Tutaj sobie możecie to wszystko poustawiać. Ja oczywiście zostawiam overdrive, żeby te doznania były jak najlepsze. Macie też w lewym górnym rogu licznik FPS-ów, żeby zobaczyć, co ten laptop potrafi w tak, moi drodzy, zasobożernym Night City, tym bardziej at night, czyli w nocy, nie? Zobaczcie, kurde, jak to tutaj wygląda. Pojadę do takiej strefy, zanim jeszcze rozpoczniemy pierwszego mita, który jest związany w ogóle z GTA, to pojadę do jakiegoś centrum może. Wow, jak to wygląda? Czy to jest klub? Jak ja tu wjeżdżam, moi drodzy, na start. Jak to się świeci wszystko. What the heck, te światła są niemożliwe. Oczywiście, że to jest klub. Nie, co? Co ty powiedziałeś? A, myślałem, że do mnie powiedział, że pomyliłem lokale. Nie no, te neony tutaj, widzowie. To jest coś nieprawdopodobnego, nie? Jak to światło się pięknie rozbija. Jak ten klub wygląda, nie?
Powiedz tym dupkom, żeby nie robili afery w lokalu.
To co, mam nie robić afery w lokalu? Nie ma problemu. Odwalcie się od niego.
Słyszeliście, co powiedział Pepe.
Odwalcie się.
Co jest? Widzowie, ja tu do baru wszedłem i od razu się nawalam. No ale sklepałem typka. Jakiegoś cywila przy okazji. No way. Szybko poszło. Proszę państwa. W Cyberpunka dawno nie grałem. Skilla nie mam, ale znam fajne mity. Przejdźmy na mit numer 1. W Westbrook przy wjeździe do tunelu, gdzie jeżdżą pociągi, znajdują się ciała dwóch mężczyzn, którzy nazywają się JC i Little Smoke. Jest to nawiązanie do GTA San Andreas. Moi drodzy państwo, jestem sobie przy pierwszym micie, w ogóle piękna wioseczka, no i ten ray tracing niesamowity, zobaczcie, jak on odbija te światła tutaj mocno, nie? Jakie to odbicie jest przepotężne, to dlatego też, że słońce oświetla, moi drodzy, w tym momencie. No ale dobra, skupmy się bardziej na tym, co ja mam zrobić teraz. I co sprawdzić, czy leżą tutaj jakieś postacie, które nawiązują do CJ'a i Big Smoke'a z GTA San Andreas. No mamy gościa, który wygląda turbo podobnie do Big Smoke'a, przynajmniej na czasy te tutejsze. No i jest drugi ziomek, który no niestety też, moi drodzy, skończył marnie. Co oni mają przy sobie? Czy oni coś mają poza bronią? Jesteś przeciążony, zaraz sobie spokojnie wyciągnę te rzeczy. Moi drodzy, te dwie postacie mają symbolizować nam CJ Big Smoke'a. Mały follow-up ma tu być. Ja widziałem też taką rozmowę gdzieś, tylko nie mogę znaleźć tego tableta tutaj, gdzie rozmawiał ziomek, który się nazywa Little Smoke, ten tutaj, z JC. Zamiast CJ, czyli CJ, no to mamy ziomka, który się nazywa, proszę państwa, JC. Cały ten screen z tej rozmowy macie w tym momencie na ekranie. On jeszcze jadł jakiegoś burgera tutaj. No ale, moi drodzy, skończyli marnie na torowisku. To jest oczywiście follow-up do misji chyba najbardziej kultowej i znienawidzonej przez wszystkich graczy w GTA San Andreas, gdzie trzeba było, moi drodzy, śledzić ten, nie będę się brzydko wyrażał, pociąg. No a że twórcy Cyberpunka słyną z tego, że lubią takie follow-upiki tutaj wrzucić, no to mamy, proszę państwa, jak widzicie, dwie postacie, które bardzo przypominają postacie z GTA San Andreas. Także mit dla fanów GTA, moi drodzy, odhaczony. Pobiegnę jeszcze tu dalej, żeby sprawdzić, ale raczej to tutaj nic nie będzie, moi drodzy. Co za pociąg ich rozjechał, też tego nie będę wiedział. Wezmę sobie jeszcze szybciutko motocykl. Okej, jedzie, uwielbiam to. No dobra, czekajcie, przejadę tutaj po tym JC ziomku, ale raczej... O kurde! Może oni skończyli tak jak ja właśnie teraz. No jadąc we dwóch mogłoby być, moi drodzy, ciężko. Ja to się chyba stąd nie ruszę. Potwierdzamy mit.
W jednym z garaży w Night City jest tajny pokój twórców gry, chyba City Center. Moi drodzy, na dzisiejszy odcinek wybrałem same mity związane w zasadzie z jakimiś polskimi easter eggami i, moi drodzy, ciekawostkami, dlatego też podobno gdzieś w okolicach Kabuki Market, gdzie ja obecnie się znajduję, jest takie ukryte pomieszczenie, które można otworzyć za pomocą specjalnego kodu. Ja, moi drodzy, spróbuję to zrobić. Wszystko nowe, że błyszczy, ktoś tam krzyczy. Co tam mamy w środku? Jakieś schematy. Nie, no nie mogę się na te neony napatrzeć, niesamowicie to wygląda. O, i się pojawia Johnny przy takim, moi drodzy, tajemniczym pomieszczeniu, które jest, jak widzicie, zablokowane kodem. To jest dokładnie to miejsce, dlatego ja ten kod, moi drodzy, postaram się wpisać. 60518. Skąd znam? Nie będę się chwalił, po prostu znam. Pyk, pyk, pyk. Zasłona odblokuj. Proszę bardzo, moi drodzy. Kod możecie sobie przepisać, jakby ktoś chciał to sprawdzić. No ale o co chodzi? To jest podobno pomieszczenie twórców gry. No dobra, ja sobie podgłośnię minimalnie gierkę, żeby ewentualnie teraz słyszeć więcej szczegółów, widzowie. No faktycznie prowadzi nas jakaś tutaj strzałka. Jak to się wszystko tutaj świeci. What? Drzwi się za mną zamknęły? Dobrze, przyjrzyjmy się w takim razie, moi drodzy, temu, co my możemy tutaj znaleźć. To jest na pewno ciekawa sprawa. No jak możemy sprawdzić, że to jest pomieszczenie twórców Cyberpunka, co? Czy na ekranach, market data, czy są jakieś, nie wiem, follow-upy do CD Projektu? No szukajmy. No nie, no te ekrany to nam raczej nic nie mówią. Jakieś może nawiązanie do Wiedźmina gdzieś tu? Okej. Ten smok może troszeczkę być follow-upem. Ale mogę usiąść, ty. To siadam. Co to za muzyczka? A to on gra! TV włącz, no dobra. What the heck? Czy to są zdjęcia twórców Cyberpunka? Czy co to za foty, widzowie? Galery CP2 Red, tak, zobaczcie. Skrót jest home/red/CP272077, więc podejrzewam, no nawet mają koszulki, że właśnie patrzycie w tym momencie na twórców Cyberpunka i w tym ukrytym pokoju faktycznie takiego tributa, nie wiem kto zrobił, no może jeden z tych deweloperów właśnie. Możemy sobie zobaczyć na foteczki, moi drodzy, osób, które realnie pracowały nad tą grą. To jest mega ciekawa sprawa, ale zobaczcie, może one w jakiś wzorek się układają, nie? Jest tych osób troszkę. Każdy pewnie odpowiedzialny za coś totalnie innego. Czy jak wstanę, to dalej będą lecieć nam te fotki? Tak jest. One się dalej tu, moi drodzy, jak widzicie, ładują, nie? I o kurczę, tak pod kątem jak stanę i zobaczę, jak ten żółty kolor się tu odbija, no to Cudownie. Dobra, zobaczymy, jak doleci do końca, co się wydarzy. Może na koniec będzie zdjęcie jakiegoś Big Bossa. Johnny przygrywa, proszę państwa, w akompaniamencie Johnny'ego Silverhanda przedstawiani są na ekranie twórcy gry. Ciekawostka, w zasadzie mit. Fajnie, że ktoś go napisał. Ja w ogóle odgrzebuję te mity sprzed 2 lat z moich odcinków. Ej, tych osób jest dużo więcej chyba. Mam wrażenie, że to wraca teraz w drugim kierunku. Więc jak widać, nawet po tych 2 latach aktualne, dalej aktualne, proszę państwa, to co widzimy. O, jeszcze tutaj zauważyłem, patrzcie, logo, eleganckie logo. Tworzy się z tego jakiś wzorek, te zdjęcia cały czas, moi drodzy, gdzieś tu nam lecą. Ja poczekam, ja mam czas. Cierpliwość, proszę państwa, to jest to, czego się nauczyłem w grach i poczekam sobie elegancko, aż do końca tego pokazu. Jeszcze tutaj w ogóle strzeliłem, że jest Gallery Team, więc to już mnie utwierdza i potwierdza ten mit. A, widzowie, obejrzałem sobie filmik na YouTube, okazuje się, że jak się skończy, co trwa prawie 20 minut, to lupuje się filmik na nowo i odpala zdjęcia na nowo, także proszę państwa, znaleźliśmy pokój deweloperów, tak wyglądają zdjęcia wszystkich <laughs> osób odpowiedzialnych za Cyberpunka. Pewnie część z nich zajmowała się też tą piękną, moi drodzy, technologią, która została dodana. O Boże, jak to wygląda. No, więc przechodzimy na kolejny mit. Jak przeskanujesz Misty, okaże się, że jest pochodzenia polskiego. Moi drodzy, w Night City o godzinie 22 na kolejnym micie jest strasznie dziwna mgła. W sensie, no jak widzicie, pogoda zbytnio nie dopisuje, ale przez to możemy zobaczyć, jak się rozpraszają tutaj te wszystkie neony. Niesamowite to jest. Ja pierdylam. Moi drodzy, jaranko na maksa, nie? Uwielbiam to. Tak samo w GTA, jak instalowałem te najbardziej wydajne shadery, to zawsze mnie te neony, moi drodzy, doprowadzały właśnie do czegoś takiego, jak mam teraz, nie? Czyli takiego turbo zachwytu. Każdy kolor wygląda bardzo dobrze. Nie chcę przechodzić tutaj, bo ja wybieram się do Misty. Ktoś napisał, że Misty jest pochodzenia polskiego, jak się ją przeskanuje. Zaraz sobie sprawdzimy w takim razie. Kurde, ja zamiast na nią to patrzę na te wszystkie, moi drodzy, światła, które tutaj się odbijają. No, pomyślałem, ja też pomyślałem właśnie o tobie.
Jak wyglądał?
Misty, słuchaj, muszę się dowiedzieć, skąd ty jesteś.
Zarejestrowałem skan.
Zapomniałem o Misty, widzowie.
Wyższa siła udziela ci wskazówek.
To była bardzo fajna postać, jak ogrywałem fabułę. Możesz mówić trochę jaśniej?
Byłoby łatwiej, gdyby siła wyższa mówiła jaśniej.
O, bardzo bym prosił.
Świat jest labiryntem złudzeń, a światłu nie jest łatwo przebić się do środka więzienia, w którym żyjemy.
Okej.
No dobrze, to co mam zrobić z wskazówką, której nie rozumiem, otrzymaną od siły, której nie znam?
Włącz ray tracing w ustawieniach, pewnie o to jej chodzi. Okej. Pogadane, proszę państwa, i teraz możemy to sprawdzić. Jak sobie ją zeskanuję, włączam ten mój ulubiony skaner. No i co z nią?
Brak <gasps> Misty Olszewski. O proszę. Polsko brzmiące nazwisko. Aczkolwiek szczerze myślałem, że po tym przeskanowaniu to w jakiś sposób będę mógł dowiedzieć się o niej troszkę więcej niż o jakichś tutaj na przykład NPC-tach, nie? Mieszkaniec NC, no niektórzy, moi drodzy, to jest Netrunner akurat, z nim nie chcę zadzierać. Ale widzicie, niektórzy mają imię, nazwisko, niektórzy nie do końca się nazywają jakoś specjalnie. Lukas Brewler, no na pewno nazwisko Olszewski może wskazywać na to, że Misty faktycznie może mieć jakieś, moi drodzy, polskie korzenie. No nazwisko brzmi turbo polsko. Natomiast czy są na mieście jakieś inne wskazówki mówiące o tym, że ona jest z Polski? Tego nie wiem. Może u niej, moi drodzy, tutaj w tym pomieszczeniu. No bo może tu jakąś gazetę byśmy znaleźli z Polski, to wtedy byłbym pewien. Ale niestety nic takiego tutaj, moi drodzy, mi się nie nasuwa i do głowy mi nie wchodzi. Aczkolwiek nazwisko to i tak już dużo. No, gazety? Nie, gazety ma jakieś totalnie niezwiązane z Polską. Dobra, nie będę z nią rozmawiał, nie chcę, żeby mi stawiała tutaj tarota, także moi drodzy, no wydaje mi się, że ten mit również możemy potwierdzić ze względu na to, że nazwisko Olszewski jest turbo polsko brzmiące. Oczywiście mogę się pomylić, ale tego już raczej nie sprawdzimy, ale patrząc na to, że gra jest polską produkcją, to wydaje mi się, moi drodzy, że to jest potwierdzony mit. Ależ samochód, co tu się dzieje? Aż szkoda zniszczyć taką furę. A tu się policja strzela. Swoją drogą, widziałem super modyfikację, jak zostać policjantem w Night City, widzowie. Taki LSPD, tylko że nie w GTA, a w Night City. O, ale będzie rozjazd. Wiem. Coś fenomenalnego. Kurde, ale się świecą światła tej fury. Więc może kiedyś przetestuję taką modyfikację, natomiast na chwilę obecną mam jeszcze trochę mitów do sprawdzenia, a ten mit, moi drodzy, jest bardzo ciekawy, który będzie teraz i chciałbym, moi drodzy, żeby się potwierdził. Posłuchajcie. Na stacji metra niedaleko Alasaka Industrial Park można znaleźć billboard z Rojo V13. Moi drodzy państwo, no ten mit, jeśli okaże się prawdą, będzie, moi drodzy, fenomenalny. Panam, widzę, do mnie napisała, ale z Panam będzie kolejny mit, proszę państwa. Jaki koksiur idzie w ogóle, co jest? Siemano, wariacie. Dzisiaj piękna pogoda w Night City, jest kolejny dzionek, ja sobie kamerkę, moi drodzy, zmienię, a jadę na stację metra, jak to wygląda pięknie, która jest nieopodal, bo w zasadzie tutaj, i powinniśmy gdzieś tutaj znaleźć baner z Rojem. Moi drodzy, to, że Rojo został dodany, to ja słyszałem, ale nigdy go w grze nie widziałem, więc no, to będzie na pewno coś fajnego, jeśli uda mi się na tej stacji go spotkać. Tak w ogóle dochodzę do wniosku, że na tym laptopie jest zdecydowanie lepsza karta niż w moim komputerze, nie? Bo ja mam RTX 3080 Tu mamy 4080. No i u siebie tych, moi drodzy, zaawansowanych ray tracingów, na przykład Overdrive'a, nie jestem w stanie odpalić. Jak słyszę, no to troszeczkę, moi drodzy, laptop no musi się chłodzić. No słychać, że pracuje, ale gram już jakieś 40 minut i jest bardzo komfortowo. Nie jest ani gorąco, ani nieprzyjemnie, także bardzo fajnie. Natomiast skupmy się już na tym micie. Gdzieś tutaj. Ja widziałem, że to gdzieś tutaj, moi drodzy, może się pojawić. Te reklamy są zmienne chyba. Tak jest, więc poczekamy i zobaczymy, czy faktycznie Royson się nam tutaj pojawi. Jest taka specjalna grafika i z tego co wiem, powinien na którymś z tych banerzy, moi drodzy, za moment się pojawić, aczkolwiek no, na tym na pewno nie. Na tych, kurczę, czy to aby na pewno nam się ukaże. Możliwe, że te banery się zmieniają. Na zasadzie, że nie wiem, są też w innych częściach miasta. Ja znam tylko jedną, moi drodzy, lokację i to jest właśnie ta lokacja. No ale tego baneru nie widać. Wow, to był błąd. No, na szczęście nic mi się nie stało. Dobrze, rozejrzyjmy się tu jeszcze raz. Swoją drogą też bardzo mało informacji w sieci jest na temat tego baneru, więc to jest w ogóle zastanawiające. No powiem szczerze, że już bym zauważył, jeśli faktycznie miałby się wyświetlić. Możliwe, że na obecnej wersji gry ten baner został już zmieniony, albo filmik, który widziałem w internecie, to fake, bo u mnie, proszę państwa, na wersji 1.62 w tym miejscu nie ma baneru Roya, tylko jest jakaś babeczka, która czyści sobie wszczepy. Taką szczoteczką do czyszczenia wszczepów, jak zwał, tak zwał. Ziomuś grał na wersji 1.52, z tego co widzę na drugim monitorze, a obrazek, albo inaczej, fragment tego filmiku w zasadzie pokażemy tutaj, tak wyglądać powinien ten baner. Natomiast, moi drodzy, no my tego nie zauważamy. U nas te banery wyglądają totalnie inaczej, dlatego możliwe, że to wina wersji i update'ów, albo możliwe, że nigdy tego nie było, bo tylko jeden filmik w necie znalazłem, więc może autor tego filmu po prostu podmienił obrazek docelowy. To jest zastanawiające, jeśli wy spotkaliście Roya, piszcie, natomiast ja u siebie obalam ten mit. Jako Street Kid w barze, w którym zaczynasz grę, można spotkać Panam. Dobra, spróbujmy w takim razie założyć sobie, to znaczy rozpocząć nową rozgrywkę, poziom normalny i faktycznie zrobimy sobie, proszę państwa, Street Kida, czyli punka. Zobaczymy, czy w tym pierwszym klubie można spotkać Panam. Weźmiemy jakiegoś szybko random postać, proszę państwa. Dalej, podoba mi się. No i obczajamy tą pierwszą misję. Moi drodzy państwo, troszkę minęło od premiery Cyberpunka, więc przypomnijmy, jak wyglądała Panam. Pyk.
Tak wygląda Panam. Więc takie osoby poszukamy, proszę państwa, w klubie, którym to teraz się znajdujemy. Okej, dostajemy jakiegoś, proszę państwa, tutaj szocika. Nastawiłem sobie nos, co jest?
Wszystko w porządku?
Dobra, pogadam z Kirkiem.
Nie wisisz mi zajebiście wielką przysługę.
Sprawdzamy w takim razie, moi drodzy, kto w tym klubie sobie siedzi. Witam Cyberpunk, dzień dobry. Nie mam skanera, więc nie poskanuję, ale musimy, moi drodzy, się faktycznie rozejrzeć i poszukać, przeszukać, to znaczy popatrzeć na każdego tutaj NPC-ta, który jest. No, ominąć Panam, moi drodzy, Panam jest dosyć charakterystyczna, więc powinno się udać. Pytanie, czy ona tutaj faktycznie jest. To by było co... Czy ta dziewczyna nie wygląda trochę jak... O nie, ona gada nie po naszemu. Dobra, na dolnym piętrze wydaje się, jakby żadna z nich nie wyglądała jak Panam. Pójdę jeszcze tutaj w rejon toalety. To jest toaleta? Nie, to są jakieś graty, jakaś graciaria. Tu jest pani kelnerka, która też nie wygląda jak Panam. Mamy jeszcze jedno piętro. Dobra, może na piętrze. No tutaj nie widziałem na dole. Dobra, szukamy dalej. Przy okazji jaramy się tymi światłami niesamowitymi, nie? Dobra, nie chcę iść z tej strony, pójdę z tej. Jesteś tu Panam? Masz problem? Nie mam problemu, szukam po prostu koleżanki. Tu są jakieś ostro pomodyfikowane te dziewczyny. Czy ty wyglądasz jak Panam? Nie, nie gada po naszemu. Tam mam misję. Ej, nie widzę Panam. Ta podobna, ale to nie jest Panam. Ta jedynie potencjalnie mogłaby wyglądać troszkę jak Panam. Nikogo innego podobnego nie widzę. Chyba że ty? Nie, też nie. Ha, może w toalecie? Siemano. Chyba nie. No nie, no ja się poddaję, widzowie. Zwiedzam tutaj, szukam, ale nie widzę Panam Palmer nigdzie. Ta też potencjalnie troszeczkę podobna. Aczkolwiek tutaj się te NPC-ty ruszają, więc mógł ktoś przyjść, ale nie wydaje mi się, żeby akurat byłaby to Panam. Nie no widzowie, obalam kolejny mit. Totalnie żadna z kobiet nie przypomina Panam. O, teraz tu stoi więcej NPC-ów, ale niestety. No Panam nie ma, no nie wiem, chyba że postoimy do pół godziny i się pojawi, ale wątpię, szczerze mówiąc. Ja tak po cichu liczyłem, że ten mit będzie potwierdzony. Aczkolwiek no teraz już jestem chyba pewny. No niestety go obalamy. Wyjść na zewnątrz też nie mogę. Nie ma Panam. Widzowie, to by było na tyle, jeśli chodzi o mity, które przygotowałem dzisiaj. Pobawię się jeszcze chwilę, zobaczę, jak działa policja, bo dawno w sumie nie testowałem, jak z tymi policjantami tutaj jest. Czy oni dalej się tak respią, jak się respili, czy może już zostało to troszeczkę naprawione. Szczerze, tak sobie już godzinkę pykam, moi drodzy, i robię te miciki.
To mam ochotę sobie chyba jeszcze raz jakoś, nie wiem, fabułkę przejść albo porobić poboczniaki, bo jestem na swoim starym koncie. O, przepraszam. Nie pokażę wam moją ulubioną broń, jaką miałem. O, tutaj widzę typeczku, będę mógł troszeczkę, moi drodzy, ponaparzać. To jest broń stulecia. Pyk, co jest? Ona na hita nie zabija? O kurde, no to żem się wkopał. No to się ładnie wkopałem. No dobra, gościu, spokojnie. Ja tu kurde się nie patyczkuję z ziomalami. O, granat? Za długo, yo! Ale ładnie wyglądają płomienie. Niesamowicie ładnie. No ona ma tak mało HP i mnie położyła! Dobra, jestem słaby. A ty co robisz niby? Ej, kolego. No ej! Nie mówcie, że będę miał wanted level za to. Ja przysłużyłem się narodowi, bo bezcześcił ścianę chłop. A, widziałem też mit, tak off-topowo, że znaki ulicy są podobne jak znaki w Warszawie ulic. Tak wyglądają znaki ulic w Warszawie, a tak wyglądają te tutaj. Czy ja wiem? Do własnej interpretacji wam to zostawiam. Nie no, popatrzcie na światła tego samochodu. Jak to siedzi. Jak to niesamowicie siedzi. Grand Theft Auto. Nie, nie zabiję, spokojnie, chcę tylko twoją furę. Ej, czuję się serio, jakbym jakieś shadery zainstalował do Cybera, nie? Popatrzcie na to. A to tylko lub aż funkcję Nvidia Overdrive, Ray Tracing Overdrive. Dawajcie mi znaka jak z tym modem policyjnym, czy chcielibyście zobaczyć, jakbym był policjantem w tym mieście, tak jak mówiłem przed chwilą, znaczy przed chwilą, na początku gdzieś tam, że jest taki mod i chętnie bym go potestował. Jakieś tutaj, moi drodzy, akcje jako stróż prawa sobie pokombinował. Dobra, mamy wanted level, postaram się go przetrwać. Mam nadzieję, że mnie policja tu zaraz gdzieś zlokalizuje. Uciekaj, gościu. O, dobra, już są. Dron policyjny, dobra, nawalamy się. Jak to świeci. <gasps> Jakie idealne miejsce do takich akcji. Polipa. No Jeza. Coś jeszcze? No chyba śnisz. Kurde, to było mocniejsze kiedyś. Znerfili tę broń w takim razie. Jak już pistolet jest mocniejszy. Jo, jak się fajnie teraz... Jakaś animka jest pośmiertna, zobaczcie. Ej, git. CD Projekt. Podoba mi się, że ta gra dalej jest przez was mocno wspierana i update'owana. Chcę dać jeszcze kilka fajnych bułek na koniec, ale nie wiem, czy mi się to uda. Jak to się odbija wszystko od tej drogi. Patrzcie. Yo. Jak ćma. Jak ćma do światła normalnie ja w dzisiejszym odcinku się zachowuję. O! Można elegancko zabić teraz przez samochód. Dawniej był z tym problem. Ile maksymalnie mogę mieć gwiazdek Wantedu? Jak sobie policjanta przejadę? Może mi czwarta wskoczyć? Nie wiem, ale jak to siedzi tutaj! Ulubiona ulica! Kocham po prostu, kocham. Muszę sobie pomyśleć, moi drodzy państwo, o zmianie karty graficznej u siebie w komputerze. Na taką, jak jest w laptopie, na którym obecnie gram. Lenovo, świetna robota. 4 gwiazdki, o, podoba mi się to.
Ale rozdaje buły ładne. Policja, gdzie jesteś? Co to? Co to, jakiś agent specjalny? Na czwartym levelu. No to już po mnie. Spadam. No dobra. Wiedziałem, że to się tak skończy. Proszę państwa. Fajnie było wrócić do tej gry po 2 latach. Potestować trochę mitów. Może się czegoś dowiedzieliście ciekawego. Jeśli tak, łapeczka w górę mile widziana. Bardzo dziękuję Lenovo za możliwość przetestowania tego potwora, na którym, moi drodzy, odgrywałem cały dzisiejszy odcinek. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o Lenovo Legion Pro 7i 8 generacji, zapraszam was do opisu. Tam wszelakiego rodzaju info, moi drodzy, warto sprawdzać, bo to jest potwór, to jest istna bestia. Za 2 dni kolejny film na kanale, także sprawdzajcie Kalucza, subskrybujcie go. No i co, moi drodzy, do następnego. Trzymajcie się. Elo.